Elo, elo, witajcie na kanale Glipowski, nie jeden, nie jeden, dwa. Dokładnie tak. Będziemy dzisiaj nagrywać taką grę jak Family Breakers 2. Nie przesłyszeliście się. Zrobimy tak. Uwaga, za chwilę karabin strzeli. To był dźwięk karabina. Łomatko, to tu się pan Janusz chyba został przygnieciony lekko przez oponę sąsiada, którego nie lubimy. Siup. Robimy tup, tup, siup, rup, rup, rup. Siup, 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 siup. Ło, nie, dobra, widzimy się, jak reklama się skończy. Miałam problemy, ale lecimy. No to lecimy. Zium, rum, rum, rum. Jakieś reklamy mi tu inne wyskoczyły. Masakra po prostu. Pan Janusz, jak pan Janusz w tym czasie jedzie do Marlenki, wy zostawcie subskrypcję oraz łapkę w górę. Pan Janusz nawet mówi, tak jest. O cię, panie, co tu się dzieje? Robi wrażenie. Tylko wiecie, co jest najgorsze? Że ten Stefan jest taki duży. Siup, siup, siup. Znaczy, co ja powiedziałam? Przez szerokie... O nie, o nie, nie jest to... Co? Jakim cudem? Dobra, przeskoczyłem, dajecie subskrypcję na tym kanale i na Glipowski 1. Ja nie mogę, ja za chwilę oszaleję. O nie. Hamuj! Stefan! Niech to, dobra, widzimy się po przerwie, jeśli będzie już jechał przez barierę. O matko święta, kolejne reklamy, widzimy się za chwilę. Lecimy dur! Panie Januszu, co pan zrobił? Panie policja za chwilę będzie cię gonić, a pan tu... Piwo lepsze niż piwo pan pił. Szybko, środku. O matko święta, jeszcze bagażnik wybili. Masakra po prostu. Tak to nie wypada, panie Januszu. Siup! O nie, tam był trajwan chyba. Tramwajek. Dobra, jeszcze jeden raz. Siup! O nie, jeszcze się uderzył. O nie, takie coś. Co, panie Januszu, co pan samobójstwo popełnił? Tak się nie robi. Ja nie mogę. I widzieliście, co on zrobił? Panie Januszu, zaś pan wywalił barierkę. Po prostu to jest niemożliwe. Ostatnia runda, bo ja za chwilę jeszcze upadnę. <laughs> Dobra, dlaczego to jest tak daleko? Dobra, jedziemy do Marlenki Janusza. Dobra, dawaj karabiny. Zjedziemy sąsiadów. Dawaj karabiny. Ha! XD. Nie, tam jest klucz! O, nie! Jaki ze mnie debil. Jaki ze mnie debil. Jej, nie. Zostawcie mnie. Odsuń się ode mnie.
I ja nie mogę. Skały, oceany. Mokre bałwany. Szybko lecimy do góry. Kiedy pan dojedzie do Marlenki w końcu? Lecisz po złoty klucz. Makregester po ciebie jedzie. Dawaj płyn. W środku nocy. O nie, jadą Stefanie Janusze. Jadą twoi sąsiedzi. Wiesz co robić z sąsiadami. Rozwali cię. Łosie, panie. Ci tu chyba są pijani. Co jest zaś z nim? Dlaczego mi ciągle wywala go w kosmos? Nie wiem, jakby były... Nie wiem, dziwny ten pan Janusz jest. To kameruje jakby co pan sąsiad, który był w ostatnim odcinku, który poszedł do toalety. Mami Monklex! Oh yeah! No właśnie, takie dziwne rzeczy się tu dzieją. Dobra, czekajcie, bo mi tu się coś dzieje. Ja za chwilę oszaleję. Panie Januszu, mówiłem panu, żeby się nie kłaść na ziemi. Dobra, nie chcę patrzeć na Shopee, więc widzimy się po krótkiej przerwie. Niestety, ja musiałam patrzeć, ale wy nie. Przeklęte reklamy Shopee. Lecimy dur. Tam się nie przejmujemy reklamami. Africano! Africano from Mexico! Lecimy dur! Szybko dawaj klucz! Janusz! Oż ty śledzione bałwany! Co tu się dzieje? Nie no zaś będziemy wjeżdżać na tereny Stefanów. Tak zwane tereny Among Us, na których śpią Stefani. Nie no, ja chyba oszaleję. Nie chcę, żeby on spadł z tego krzesła znów. Co ja mam robić? Widzowie! Levelu psiu! Pan Janunu nóż. Jeśli będzie jeszcze jedna reklama, to ja oszaleję. Ja nie wierzę. Szybko, szybko. O nie, jest noc. Ciemna noc. Jedziesz do Maka, bo Marlenkę już odebrałeś. Teraz do Maka szybko. Bo cię ktoś wysłał, czyli ja. <laughs> Żebyś kupił widzowi powietrze. Tak. Aaa! Nie! Aha, no mogłem się tego spodziewać. No tak. Normalne. Jeszcze to auto. Dlaczego tu nie ma pasażera? Ja za chwilę oszaleję. Dlaczego tu to nie ma? To pewnie jakieś miliony złotych kosztuje. Bałwany oszukują nas tylko. Widzimy się po przerwie. Przerwa minęła. Nie wytrzymam. Musimy zaś wejść w grę, bo Filip padnie w show. Czekajcie, jeszcze chwilę. No to dobra, lecimy.
Param, param, bum, parem, parem, pem. Dobra, widzimy się po przerwie, bo tam coś się dzieje w moim domu. Dobra, no to 6 minut to PLO, wpadajcie na inne kanały, bo pan Janusz już nie ma sił. Do widzenia, sayonara.